Urodziłem się piątego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku w Wólce Sadowskiej, gmina Kisielin, powiat Horochów. Była to nieduża wioska, z tym, że trzeba powiedzieć, że dobrze zorganizowana. Wieś była, można powiedzieć, samowystarczalna. I kowale byli, i szewcy, i krawcy, i stolarze. I nawet płótno tkane były na różne potrzeby. Zamieszkiwali sami Polacy. Było sześćdziesiąt rodzin, dwieście pięćdziesiąt pięć osób zamieszkiwało. W Wólce była ta organizacja Krakusów. I każdy z tych uczestników miał własnego konia i otrzymywał ekwipunek, siodło, szabla, karabin. Każdy wiedział, że jeżeli chodzi o wolność, to ona musi być pilnowana. Trzeba ją utrzymywać jakoś, być przygotowanym zawsze na usługi dla kraju, dla Polski. Ja chodziłem do szkoły też między innymi z Ukraińcami, Żydami i tam była też kolonia niemiecka. Nie było różnicy, nie było różnicy. Normalnie bawiliśmy się tego. Jak odrabialiśmy lekcje, to Żydóweczka taka też przychodziła i Ukrainka, i razem w trójkę uczyliśmy się. Wieś była czysto polska, ale po sąsiedzku było tak. Było tak, że żenili się i na wesela zapraszali jedni drugich, chrzcili dzieci i chrzcili i w cerkwi, chrzcili i w kościele. Także ta współpraca była.
Te konflikty zaczęły być wyczuwane już bliżej tego trzydziestego dziewiątego roku. I zaraz jak Ruski tylko do nas przyszli, to znaczy Sowieci, to zaraz Ukraińcy te opaski ponakładali i już zorganizowali swoją władzę. Już wyczuwało się, że, że coś tu, jak to mówią niektórzy, wisi w powietrzu. I później jak Niemcy przeszli granicę, już uderzyli na ruskich, to Ukraińcy budowali im bramy triumfalne. Częstowali i zaraz ta milicja powstała. Zaczęli te swoje flagi ukraińskie wieszać wszędzie. Całkiem inny nastrój powstał. Przed Wielkanocą w czterdziestym trzecim roku już Ukraińcy takie coś w rodzaju takich manewrów, podchody pod naszą wioskę tego, podchodzili tego. W końcu czerwca do mojego kuzyna do domu wpadli i taki z Jasionówki był chłopak i go zamordowali. Tego kuzyna postrzelili w rękę. I od tego czasu zorganizowaliśmy dyżurę w razie napadu, żeby się bronić. Tam, gdzie jakiś po pierwszej wojnie światowej stary karabin był schowany czy coś, to wszystko to wydobywane zostało, żeby mieć na obronę. Nasza wioska została napadnięta jedenastego lipca. Sytuacja była taka, że pierwsza grupa idzie, morduje, druga jeszcze dochodzi i jak widzi, że ktoś jeszcze rusza się, to dobija, a następnie już idą i plądrują, zabierają to, z czego można jeszcze skorzystać. I to, co chcieli Ukraińcy, to to zabierali, a resztę palili. Ta cała, cała y, banda szła w kierunku naszym. My mieszkaliśmy nad samym jeziorem i z naszej wioski brała początek rzeka Turia. I był coś w rodzaju jak taki wąwóz. Nasz dom był duży, bo i rodzina duża. To zaraz zebrało się ponad trzydzieści osób. I tym wąwozem zaczęliśmy biec. I to były matki z dziećmi na rękach, trzyletnie dzieci, starsze.
I tam już była obstawa, już, już Ukraińcy stamtąd strzelali. I to wszystko biegło w kierunku do Zaturzyc. I oni strzelali, to słychać było, jak te kule fruwały tego. I wszyscy przebiegli do Zaturzyc, do tego kościoła i nikomu nic się nie stało, nikt nie został ranny. Zaraz po tych mordach, zaraz po tych mordach, pod wieczór zebrała się grupa nasza, już bez rodziny, bez obciążenia i poszliśmy na, na naszą wioskę. I obeszliśmy. I jeszcze spotkaliśmy tych pobitych, pomordowanych. Widzieliśmy to wszystko naocznym świadkiem. Bo to przecie na dwieście pięćdziesiąt pięć osób ponad siedemdziesiąt zginęło. Taki kowal Malinowski też wyszedł już, córka jego wołała, my jeszcze mogli uciec, jeszcze, jeszcze do nich nie, nie doszli, a on jeszcze po coś wrócił. No i spalony został w mieszkaniu, żywcem spalony w mieszkaniu tylko. To są, to są takie sprawy, rozdrapywanie tych ran. To nie. Przykro to jest mówić. Człowiek jak widzi porozpruwane wnętrzności, jak, jak widzi porozcinane głowy, jak jedenastego lipca czterdziestego trzeciego dziewięćdziesiąt wiosek wymordowali i spalili. To tam pojedyncze osoby tylko, że uciekły. Jak ktoś był taki potężny, że, że uważali, że może się bronić, to go zastrzelili. A resztę to wszystko czym tylko popadnie. Łopatami, siekierami. Mordowali, zabijali. Mojego stryjecznego brata żona w zbożu z małym takim dzieckiem trzymiesięcznym leżała.
I też tam ją znaleźli, to bagnetem, to chyba dziewięć dziur zrobili, z tym, że to dziecko nie zabili. To dziecko zostało całe, tylko że to był lipiec, operacja słoneczna była duża i cała twarz tego dzieciaka była spalona, jedna rana. Także jeszcze zdążyli tego dzieciaka ochrzcić, jeszcze trochę pożył i zmarł. Wszystko rozpierzchło się we wszystkie kierunki, każdy ratował się na własną rękę. Z Wołynia moja rodzina przeprowadziła się w Lubelskie. Jednak część tej ludności nie bardzo była sprzyjająca nam. Nie wiedzieli, co to za ludzie przyjechali. Uważali, że może to jacyś Ukraińcy, może to ci, co uciekają, że mordowali, że uciekają teraz i tu się osiedlają tego. I ja mówię, no nie ma co, wyjeżdżamy stąd. No i przyjechaliśmy do Koszalina. No mam tą piątkę dzieci, cztery córki i jednego syna i dwanaście wnuków. To już chyba więcej wnuków nie będzie, ale jest dwadzieścia jeden prawnuków. Już słuchy dochodzą, że będzie dwudziesty drugi prawnuk i jednego praprawnuka. Kiedyś mnie ktoś zapytał, mówię, czy byś ty przebaczył tym wszystkim mordercom? A ja mówię, a komu? Przebaczyć można, ale jeżeli człowiek popełni jakiś błąd i ma jakąś skruchę i prosi o to przebaczenie,